Finanse w metaversach, a tak naprawdę chodzi o coś ważnego. E, całkiem niedawno, e, jedenastego marca dwa tysiące dwudziestego piątego roku, e, wielki news w Stanach Zjednoczonych oczywiście, ale dotyczy całego świata. E, podpisano, że rząd amerykański nabędzie jeden milion bitcoinów w przeciągu pięciu lat. Tak, i nie będzie to z pieniędzy podatników. Zrobią rewaluację złota e, i dużo tam innych rzeczy. Ale co to oznacza dla rynku krypto? Aktywa cyfrowe poszybują, bo na Bitcoinie będzie można zarobić oczywiście, ale ponieważ e, jest to e, już rezerwa narodowa, oficjalnie podpisana, te wzrosty nie będą tak inne jak na rzeczach, które będą bardziej użytkowe. Jeżeli znasz historię złota, to wiesz, że ono nie traci na wartości, to pieniądz jest dewaluowany, ale oczywiście na technologii można zarobić najwięcej. Także jeżeli Cię interesują tematy właśnie w technologii e, związanej z blockchainem, e, z finansami w metaversach, mm, no to zgłoś się do mnie i zobacz, jak możesz z tego korzystać, e, bo nie wiesz, czego nie wiesz i mam nadzieję, że moja oferta będzie odpowiednia dla Ciebie. Pozdrawiam i przede wszystkim edukuj się.